Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon X Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku przywróciliśmy prąd w Lumiose City, który został gdzieś tam utracony za sprawą Teamu Flare. Rozprawiliśmy się z nimi. No niestety życie musiało poświęcić dwoje moich przyjaciół, dwa moje Pokemony. Jeden wcześniej, drugi trochę później. Niemniej jednak nie będę rozpaczał za dużo, bo no nie ma sensu. Ja na samym wstępie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również zapraszam do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem przechodzimy już do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany. Na pierwszym miejscu jest Fanatek na poziomie 27 z abilitką Immunity z atakami Slash, Embargo, Crush Claw i Revenge. Niestety widzę, że ma niezbyt dobrą naturkę, bo ma zmniejszony fizyczny atak kosztem specjalnego ataku. Najgorzej jak mógł mieć. Kolejnym Pokemonem jest Predator na poziomie 34 z abilitką Guts i z atakami Super Fang, Sucker Punch, Crunch i Assurance. Następnym Pokemonem jest Pan Pompka na poziomie 41 z abilitką Chlorophyll i z atakami Cut, Sleep Powder, Sweet Scent i Razor Leaf. Czwartym Pokemonem jest Aqua, moja Krabby na poziomie 15 z abilitką Hyper Cutter i z atakami Vice Grip, Leer, Harden i Bubble Beam. Specjalny atak ma osłabiony, ale ona chyba bazuje tylko na fizycznym, więc jest ok. Przeżyje to jakoś. I przedostatnim Pokemonem jest Rok Chwały na poziomie 44 z abilitką Rival z atakami Venoshock, Earth Power, Strength i Rock Smash. I ostatnim Pokemonem jest Wisha na poziomie 38 z abilitką Effect Spore i z atakami Headbutt, Sky Uppercut, Counter i Force Palm. Możemy sobie śmiało iść dalej. W dzisiejszym odcinku postaram się dojść już do Lumiose. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak widzicie, nie trenowałem tej dwójki, dlatego że nagrywam odcinek po odcinku, tylko szybko skoczyłem do miasta, żeby wziąć jakieś Pokemony w zamian, tamte odłożyć do boksu i nagrywam dalej, bo naprawdę nie mam czasu. Jest dosyć późno, ja jeszcze te odcinki muszę zmontować, wstawić na YouTube, żeby później sobie już na spokojnie mieć spokojną głowę na tej delegacji, że będziecie mieli co oglądać na moim kanale, że nie będzie pustostanu. O to się przede wszystkim martwię. Co? Aha, nie mogę tutaj wejść. Ciekawe dlaczego. Szkoda.
Ale mi się wydaje, że prędzej czy później na pewno będziemy mogli tutaj wejść. To chyba coś tam będzie z tym związane. Dobrze. Dziki Pokemon. Jest nim Manectric, którego i tak złapać bym nie mógł, bo Manectrica miałem w Unowie, więc Manectric dziękuję, ale na razie spadam. Mam dwa Pokemony normalne w swojej drużynie. Z tego się akurat za bardzo faktu nie cieszę. Czy tutaj coś mamy? Dokądś to prowadzi? Nie. O, widzicie, tu mamy jakąś jeszcze miejscówę. O, tu mamy sobie takie przeskoczenie i tu mamy co? Flame Plate, ok. Czyli mamy tutaj jakąś też miejscówkę, ale czy wejść tu możemy? Łajeny, no dalej, błagam cię. Chciałbym tu wejść. Tak, też nie mogę wejść, czyli po prostu później pewnie będzie taka możliwość. Aha, tu po prostu nic nie ma. Dobrze, bo pod wiatr to i tak mi to nie wyjdzie. Łajeny, no ale bo jeszcze mnie dziki Pokemon zaraz tu zgarnie i tyle z tego będzie. Dobrze, tutaj mamy jakiegoś pracownika. Aha. Czy to teraz będziemy mieli... A, poznamy historię tego gościa. Ta historia też jest dosyć ciekawa. Pokemon. Pokemon Kwiat. Pokemon, który was given, który dawał jakiś tam eternal, no życie po prostu jakieś tam. Aha. I tylko tyle się od niego dowiadujemy. No jego historię chyba poznamy trochę później. Tak mi się coś wydaje. Tu jeszcze mamy pewnie jakiś ukryty przedmiot. Sprawdźmy, ustalmy to. Tutaj nie mamy... A nie, mamy Stardust. Dobrze, i tam jeszcze przedmiocik, także zgarnijmy go. I będziemy mogli już iść do Lumiose, gdzie czeka nas piąta walka o odznakę.
Czy ja dzisiaj tam chcę iść? Nie wiem, Rare Candy. Przyda się kiedyś na pewno. Dobrze. Chyba raczej dzisiaj nie chcę iść <laughs> do sali. Będę musiał robić wszystko, żeby do tej sali nie iść. Dobrze, bo to fajnie by było mieć wytrenowane Pokemony do tej sali, a jednakowoż no Krabi to nie bardzo. Zresztą Predator też troszeczkę nie bardzo. Aha, mamy cutscenkę. Dimi! Kogo my tu spotykamy? Teraz Shonę. Tak, biegłam za tobą jak szalona, kiedy zobaczyłam cię przed sobą. Wiesz co? Słyszałam, że prąd wrócił tutaj do Lumiose City. Jacyś źli goście ukradli elektryczność z elektrowni Kalos. I wtedy jak ktoś przyszedł i ich zatrzymał. Nikt nie wie kto, ale to musiało być wspaniałe. Jak myślisz, kto mógł to być? Who knows? Bądźmy skromni. Zgaduję, że tak, że to nie mógł być, że mógł być ktoś jeszcze, kto jest tak silny jak ty, Dimitri. I trzymaj to. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Do zobaczenia. Tak, tu mamy Prism Tower. Tam warto się udać. I tam się udamy, ale ja bym chciał sobie tak troszeczkę tu pozwiedzać. A nie, powinniśmy iść do Prism Tower. Aha, czyli nie pozwiedzamy. Pozwiedzamy, ale sobie tutaj tą okolicę. W ogóle może na rolkach będzie może sprawniej troszkę. O, tu mamy kolejnego członka Teamu Flare. Zagadajmy do niego. Aha. Tu mamy kawiarnię taką tą czerwoną. To nie wiem właśnie, czy to nie jest kawiarnia Lysandra właśnie. To jest jego miejsce. I tak mi się wydaje, że chyba... No nie, nie chcę tu wejść jeszcze raz.
Tak mi się wydaje, że tu kiedyś będziemy musieli przyjść. Tam nie mamy przejścia, tu mamy centrum Pokemon. Wejdźmy. Wejdźmy sobie, pogadajmy z ludźmi, którzy tutaj są. Team Plasma z Unowy, no znamy, poznaliśmy ich. Profesora Oaka też poznaliśmy. Dobrze. Tak, Clemont to jest gym leader tutejszy. No <laughs> nie, dlaczego zrobiłem ten sam manewr? Błagam cię. Okej. I jesteśmy przy Prism Tower. Czyli przy tej ala wieżyczce, znaczy wieży Eiffla. Dobry czas. Tak, no, pora na to, żeby po prostu zapalić światła. Spójrz, to Clemont. On jest tutejszym liderem. Tak, i on też jest naukowcem. No, znaczy chciałby być naukowcem i robi różne tam badania. Oni we dwoje są moimi przyjaciółmi. No dobrze, jest Bonnie. Czy już skończyłeś? Nie, jeszcze. Tak, muszę jeszcze sprawdzić. To takie jakieś świecące koło tutaj. Lightning Circuit. O, Shona. A ty jesteś pretendentem? Przepraszam, ale czy mógłbyś poczekać moment? Dalej, Clemont. No dobrze, dobrze. Wszystko już jest w porządku. Przyszłość jest teraz, dzięki nauce. Prism Tower Lighting System Activate. Czyli ten system oświetlenia wieży został aktywowany. No i teraz Prism Tower świeci. No dobrze. Tak, że no jest taki otwarty w emocjach i w ogóle. Mam jeszcze jedno świetne wspomnienie z tobą, Dimitri. Wspaniale, moja wieża pryzmatu. A, no, że to ta wieżowy system oświetlenia działa wspaniale. Tak, tak jak wszystkie moje wynalazki. Tak, dokładnie, jednakże tak, pretendenci na ciebie czekają, jak wiesz.
Tak, że Prism Tower sama w sobie też jest salą Pokemon, więc i w ogóle. Wynalazki Clemonta naprawdę są wspaniałe, prawda? Tak, on dał mi jedno jakieś tam solve, nie wiem, jakieś puzzle bynajmniej. Ale zawsze wstydziłam się tego używać. So I haven't yet. Powodzenia w gymie. No dobrze. Powodzenia akurat to mi się przyda. Dobrze, chciałbym sobie tutaj zagadnąć ze wszystkimi. I tu też mamy wejście do gymu. Tu stoi ktoś tam. Okej. Okej. I tu nie ma już chyba nic. I teraz możemy sobie tak pozwiedzać te inne uliczki w Lumiose. A i tu mamy przejście takie sobie po prostu. Tam do tamtego miejsca. W ogóle to jest tak olbrzymie miasto, że nawet tak faktycznie no nie jesteśmy w stanie go w pełni zwiedzić. A może bym sobie... A nie, no na Skido oczywiście nie pojeżdżę. Tak, jakaś tam restauracja jednogwiazdkowa. Tu mamy kafejkę. Tu też coś tam mamy. Teoretycznie moglibyśmy sobie pochodzić. O, tu mamy oczywiście profesora Sycamora, ten laboratorium. Ale nie. O, może pójdziemy do fryzjera. A co tam? Skorzystajmy z tego, że już jesteśmy. Tak, witamy. Styling and color, a co tam, szarpniemy się. Mamy kasę, to możemy się szarpnąć, tylko teraz tak. Very short, short, medium. Surprised me. No dobrze. Zaskocz mnie. Color. Taki sam niech zostanie. Ale mnie zaskocz po prostu. Zobaczymy, co wymyśli.
Skróciła mi troszeczkę, ale no nie. A, jeszcze zgarnęła za to 3000. No dobra, no niech będzie. Ale jeszcze bym się chciał ubrać ładnie. Gdzie my tu... A, <laughs> dlaczego ja robię ten sam myk cały czas? Chciałbym się udać do sklepu z ciuchami. Co my tu mamy? Czy to jest sklep z ubraniami? Chyba nie. Chyba nie. Tu mamy jakąś tam restaurację kolejną. Tu mamy chyba jakąś księgarnię. Restauracja i w ogóle to nie. Wiem, że przy takich tych głównych alejkach chyba były te... Było coś takiego jak właśnie sklep z ubraniami. Dobrze, zobaczymy tutaj. Tu mamy chyba jakąś tam, nie wiem, sklep z napojami, czy co. To jest sklep z pokebolami? Albo z jakimiś przedmiotami może, ej. W sumie why not? A, tu możemy kupić sobie pokebole. Butik pokeboli. Quick Ball, Dive Ball, Timer, wszystkie są nawet. O, no, oczywiście nie ma jakiego. Nie ma tego. Nie ma Master Balla. Ale okej, pozwiedzajmy sobie, zagadajmy. Może coś ciekawego dostaniemy. Heal Balls. Widzicie, warto było zagadać. Heal Ballsy się przydadzą. Fajne są Heal Ballsy, bo leczą Pokemona od razu. Także why not? Warto było tutaj wejść. Zasadniczo nie wiem, w którą mańkę powinienem iść. Czy w tą, czy w tą. Przyjmijmy, że w tą. Też wydaje mi się, że ja już tutaj byłem. Ale okej. Little Leo sobie tutaj biega. Wejdźmy sobie teraz w kolejną ulicę. Czy tu mamy jakiś butik, ale z ubraniami? Bo to mnie ciekawi. Chciałbym się ładnie ubrać, jakoś inaczej. Skorzystać sobie z tej takiej możliwości ubioru. I w ogóle... Aha, tu już byliśmy. Okej, tu raczej nie ma żadnego ten, więc idźmy tutaj.
Czy tu będzie jakiś butik? Chyba nie. Niedobrze. Nawet bardzo niedobrze. Może sklep z ubraniami będzie gdzieś tutaj. Tu mamy hotele, takie rzeczy. No niedobrze. Przy tej głównej alei to ja już tu byłem. A to nie jest tu? Czasem? Powiedz mi, co to jest? A, wideo studio. To jest coś takiego jak ten, jak było w Unowie. Ale ja nie zamierzam tutaj w żaden sposób występować. Przez to musiałem przejść w White'ach, a w X-ach niekoniecznie chciałbym tutaj jakkolwiek występować, bo <laughs> na to mi szkoda czasu. Kurczę, gdzie tu jest jakiś sklep z ubraniami? Lumpex nawet może być choroba, ale no. Ale no nie widzę tu żadnego takiego sklepu. Tu mamy wyjście, ale na drogę numer ile? 13, czyli my stąd przyszliśmy, dobrze. Idźmy sobie w tą stronę. To chyba będziemy mogli lody kupić, jeśli się nie mylę. Droga numer 14. Ej, moglibyśmy sobie już nawet wyjść. Ech, ale nie, no najpierw wyzwanie sali. Co tu mamy? O, muzeum. Pozwiedzajmy sobie troszeczkę. Ale oczywiście zapłacić muszę, jak żeby inaczej. Ciekawe ile? 200. A, to dam 200 to bierz. Za 200 to sobie mogę wejść. Czarne obrazy widzę. Ciemność, widzę ciemność. Dobrze.
Ciekawe, czy w Pokemonach też istniał jakiś tam Pablo Picasso, albo Rembrandt, albo ktokolwiek z tych sławnych malarzy. W ogóle kto jest tu sławnym malarzem? Aktorzy to są trenerzy Pokemonów, którzy są aktorami. Albo jakimiś tam gwiazdami Hollywoodu, czy coś w tym stylu. Chyba nawet muzyczne gwiazdy były. Śpiewające, ale malarzy żadnych nie znam. Pokemonowych. Jakbyście możecie napisać w komentarzu, czy była kiedykolwiek mowa w jakiejś fabule o pokemonowym malarzu? Bo nawet nie wiem. What zagwozdka. Dobrze, no myślę, że to nie ma za bardzo sensu. Łażenie bez celu tutaj. Wyjdźmy już stąd powoli. Skierujmy się już w stronę... Co? A, left side, czyli po tamtej stronie muszę wyjść. Tak, chciałbym wyjść. Dobrze, udajmy się już do tej wieży. O, chyba że tu będzie jakiś sklepik, ale wątpię w to szczerze. Szczerze w to wątpię. Raf Plaza. Tak, z daleka już widać tą wieżę. Wejdźmy sobie do środka. I tu zakończymy Lumiose City Gym. Tak, tu zakończymy odcinek. O, dosyć w miarę to tak sprawnie, szybko idzie. Kogo my tu jeszcze mamy? Jakąś tam dziewczynę, która coś tam biadoli. No elektryczne typy, elektryczne typy. Ja wiem, że on ma elektryczne typy. A, quiz. A, no tak, bo tu był quiz. Trzeba było odpowiadać na pytania, także na to spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Kochani, podsumujmy w dzisiejszym odcinku. Dotarliśmy z powrotem do Lumiose City, czyli do centralnego miasta w regionie Kalos.
Z racji tego, że no w ostatnim odcinku poumierało mi kilka ważnych Pokemonów i już dosyć wytrenowanych i nie miałem kiedy się przygotować do tego odcinka, no to troszeczkę chodziłem bez celu. Zwiedzaliśmy sobie Lumiose, te rejony, gdzie nie byliśmy wcześniej, chociaż i tak w pełni nie zwiedziliśmy. Byliśmy u fryzjera, także całkiem spoko. Ja też byłem ostatnio u fryzjera. Niemniej jednak do następnego odcinka obiecuję, że już się przygotuję i moje Pokemony będą już w dużo lepszym stanie kondycyjnym i przede wszystkim levelowym. Te levele będą już o wiele, wiele wyższe. Postaram się wytrenować te moje Pokemony i będzie ok. Dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również nie zapomnijcie o subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.